Powiat realizuje projekt od lipca dwa tysiące trzynastego roku. Realizujemy projekt przez dwa lata szkolne. Sieci współpracy i samokształcenia mamy cztery powołane. Zostały one wyłonione na podstawie zapotrzebowania nauczycieli i kadry kierowniczej.
Sieć współpracy tworzą nauczyciele matematyki, jest to sieć matematyczna. Jest to grupa dwudziestu pięciu nauczycieli, którzy uczą zarówno w szkole ponadgimnazjalnej, w gimnazjum, w szkole podstawowej i w przedszkolu samorządowym. I celem współpracy tych osób jest to, aby podnieść jakość swojej pracy dydaktycznej. Matematyka jest przedmiotem dosyć trudnym, to jest przedmiot maturalny, mówię trudnym dla uczniów. To są osoby, które mają już wykształcenie, mają magistra matematyki, natomiast tutaj ważne jest to, żeby potrafiły też to przekazać. I stąd, jeżeli mamy na przykład pracę z uczniem zdolnym albo pracę z uczniem o specyficznych potrzebach edukacyjnych, to właśnie nauczyciele mogą poznać sposoby tej pracy, oczywiście to, że wykorzystają później w swojej pracy dydaktycznej z uczniami, czyli już będąc w swoich szkołach.
W formie pracy sieci odpowiada mi przede wszystkim y, możliwość spotkania się z nauczycielami z różnych szkół, ze szkół gimnazjalnych, ze szkół średnich, wymiana doświadczeń, wymiana y, poglądów, opinii, poznanie różnych metod pracy.
Po tylu latach pracy jednak dowiaduję się takich nowych rzeczy, których no, nie stosowałam w pracy i dużo ciekawych metod. No uważam, że, że naprawdę takie szko- szkolenia pomagają. Wydaje mi się, że naprawdę taka forma współpracy jest bardzo, bardzo dobra.
W swoich lekcjach wykorzystałam przede wszystkim pracę czy formę pracy z uczniem zdolnym, który wymaga indywidualnego podejścia y, i zaangażowania też, y, zaangażowania się nauczyciela, ale również zdarzały się takie y, przypadki pracy z uczniem, który sprawia problemy, tak, z brakiem koncentracji na lekcji, która też wymaga innego już podejścia nauczyciela do takiego ucznia.
Opowiadamy o swoich doświadczeniach, co nam się udało zrealizować, co nam się przydało, czyli taka, wydaje mi się, że wymiana opinii. To jest takie bardziej moje zaangażowanie.
Nauczyciele spotykają się przede wszystkim na zajęciach w formie warsztatów, ale także wykładów, które prowadzą osoby do tego przygotowane, osoby, które mogliśmy sobie wcześniej wybrać, oczywiście w współpracy z ośrodkiem, który dla nas te zajęcia prowadzi.
W tej konkretnej sieci koncentrujemy się w dużej mierze na tym, jak udzielać wsparcia takiego psychologiczno-pedagogicznego dzieciom z uzdolnieniami matematycznymi. Jak to robić, aby ich rozwój wspierać w sposób holistyczny, całościowy, żeby nie odcinać głowy od ciała, a więc nie koncentrować się tylko na tym intelektualnym aspekcie rozwoju, ale również na społecznym, emocjonalnym i motywacyjnym. Nad tym się skupiamy, nad tym dyskutujemy, w tym obszarze wymieniamy się dobrymi praktykami. Największą trudnością, o której nauczyciele mówią, jest właśnie to, jak motywować dzisiaj młodzież do pracy.
Zależy nam bardzo, żeby projekt funkcjonował dalej, żebyśmy mogli kompleksowe wspomaganie nadal prowadzić w takim zakresie i na takim polu, jak do tej pory jest to prowadzone.
Projekt, który przygotowaliśmy, nie był łatwy, ale z dużą determinacją prowadzenie przygotowania do tego projektu dawało nam nadzieję na to, że pozyskane środki zostaną przeznaczone na nową jakość doskonalenia, na doskonalenie nowoczesne, innowacyjne, ale jednocześnie atrakcyjne.